W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, cudowny Nauczycielu, tak często dręczą mnie wątpliwości. Ostatnio zdarza się, że nie wiem, co mam czynić, co wybrać i jak postąpić. Moje życie bywa skomplikowane, pełne przeszkód, ale ja wiem, dokąd mam się zwrócić. Ty jeden jesteś moją skałą, odpowiedzią na wszystkie moje pytania. Jezu, wskażesz mi drogę? Bardzo potrzebuję Twojego prowadzenia, Twojej łaski i miłosierdzia. Błagam, czuwaj przy mnie każdego dnia. Trzymaj mnie za rękę podczas trudnych dni. Podpowiadaj mi, gdy nastanie czas podjęcia ważnych decyzji. Dodawaj otuchy, gdy będę się bać. Panie, Ty jesteś moim światłem. Wiem, że wyprowadzisz mnie z każdej ciemności. Wskażesz mi wyjście z tunelu. Przypomnisz o odwadze i wszystkim, co będzie mi potrzebne, by sobie poradzić. Zawierzam Ci wszystko, co przede mną. Wszystkie moje sprawy, nadchodzące wydarzenia, spotkania, ludzi, których postawisz na mojej drodze. Ufam, że z Tobą wszystko się ułoży. Chryste, kocham Cię i ufam Tobie z całych sił. Proszę, nie odmawiaj mi swej opieki. Pragnę już zawsze żyć najbliżej Ciebie. Zawsze słuchać Ewangelii i działać tak, by wszystkimi czynami i wyborami świadczyć o swojej wierze. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!